Się ustawimy. Chodźcie, chodźcie. Tu gdzie ja.
Na tył patrzeć póki co.
Tył nie ma nic. Są wszyscy przed nami. Na stówę.
O, to nie wiem, taki pewien, ale...
Jest gość. Leży.
Zabiłem? No i tu trzymamy pozycję. Biegną teraz, będą wybiegać wszyscy z tej zagrody. Tu. Na górze zagrody są. Już biegną. Jeden biegnie opingowany. Nie rzucajcie jeszcze granat.
W środku budynku.
Nie wiem, już stąd.
Dobra, dobra, dobra. Pilnujcie headglitcha. Są dwa składy, trzy osoby.
O.
Uzupełnij pancerz, Kagan.
Na wieży nagle nikogo nie ma.
Tu w okienku był gościu. W tym budynku.
Jakby co, to mam stuna i możemy tam niego wpaść.
A, poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. O, dobra.
Ajajaj.
Lewo, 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 lewo. A dobra. To wal.
Mocno nabity.
Ja obijam tego w budynku, bez pancerza jest ten w budynku.
Oh non, putain!
W tym budynku będą wybiegać z niego.
Którym tym?
O kurwa, na mnie jeden. Tu kampi się jeden. Wychodzi ze strefy, tam gdzie ja byłem. I w strefie jest ten gościu, przed wami, tam gdzie ja zdechłem. Od tej strony gdzie ja zdechłem. I ostatni gość.
Biega tu!
Po prawo, po prawo, po prawo, za murkiem. Zajebiście. Ładnie.
I 7 killi!
Nie, nice. Co?
7 killi.
Kurwa, i easy mówiłem.
No mówił, a chciał już iść, chciał już spać.
Ja miałem